Maturę zrobiłem na tajnych kompletach w liceum imienia księcia Józefa Poniatowskiego na Żoliborzu w czerwcu 1940 roku. Normalnie bym poszedł, gdyby nie było wojny, albo do podchorążówki, albo na wyższe studia. No ale oczywiście to była pełnia okupacji, nie było o tym mowy, o wyższych studiach. No, bardzo chciałem się uczyć, bardzo chciałem zdobywać wiedzę. No i szukałem jakiegoś dojścia do tajnego nauczania. Sądziłem oczywiście, że to będzie możliwe. Jawne oczywiście zdawałem sobie sprawę z tego, że nie będzie żadnego jawnego nauczania, natomiast tajne nauczanie rozpoczęło się bardzo szybko. Rozpoczęło już chyba się w 1941 roku. Na historii to trwało aż do 1944 roku. To znaczy trzy roczniki właściwie studentów historii przeszło. Atmosfera była bardzo napięta cały czas. To znaczy zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że robimy rzecz nielegalną, ale chcieliśmy coś pożytecznego robić, coś, co przyda się i krajowi, i nam samym w formie uczenia się. Większość z nas należała także jednocześnie do różnej konspiracji, czy tej politycznej, czy tej wojskowej.